W tej lekcji zajmiemy się opcją automatycznego scalania werteksów. Dotychczas poznaliśmy, powiedzmy, metodę ręczną, czyli zaznaczanie werteksów i odwołanie się do skrótu klawiaturowego Alt-M, ewentualnie do rozwijanego menu, które znajdziemy w Tool Shelf, dokładnie w tym miejscu. Także wskazujemy jakiś werteks, następnie korzystamy ze skrótu Shift, dodajemy do zaznaczenia kolejny werteks, korzystamy ze skrótu Alt-M i wybieramy przykładowo polecenie scal vertex w ostatnio zaznaczonym werteksie. My ten proces możemy zautomatyzować, korzystając z odpowiedniej opcji, którą znajdziemy w nagłówku widoku 3D, dokładnie w tym miejscu. Ewentualnie możemy odwołać się do rozwijanego menu Mesh, gdzie znajdziemy właściwe polecenie. Także po włączeniu opcji możemy sobie zaznaczyć jakiś werteks, wykorzystać skrót G i próbować przyciągnąć, a właściwie scalić ten werteks z jakimś innym i widzimy, że nie jest to takie proste. Dlatego najlepiej wykorzystać tą opcję w połączeniu z operacjami przyciągania, które znajdziemy obok, a dokładnie pod ikonką z magnesem. Także włączamy magnes, rozwijamy to menu i wybieramy werteksy. Upewniamy się, że mamy wybrany odpowiedni cel. W tym przypadku wystarczy pozostawić wartość domyślną. Dobrze. Oraz upewnimy się, że mamy włączone przyciąganie do samego siebie. Następnie wykorzystujemy skrót G, wskazujemy werteks sąsiedni, lewy klik i po sprawie. Oczywiście w wielu sytuacjach automatyczne przyciąganie może nam przeszkadzać, a żonglowanie tą ikonką, czy też włączanie i wyłączanie tej ikonki może być, no powiedzmy, czasochłonne. Dlatego warto wykorzystać skrót Ctrl, który odpowiada za tymczasowe włączenie przyciągania. Także wyłączamy przyciąganie, wskazujemy werteks, wykorzystujemy skrót G, przytrzymujemy Ctrl, wskazujemy sąsiedni werteks, lewy klik i po sprawie. Ewentualnie możemy skorzystać z prawego kliku, to znaczy klikamy na werteksie, przytrzymujemy prawy przycisk myszy, przytrzymujemy Ctrl, przyciągamy, lewy klik i scalamy.